Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Mitów z Piggy. Więc moi drodzy, przechodzimy do gry Piggy The Rise of Isolation, do chapteru numer jeden, żeby przetestować tego mita. Wchodzimy do chapteru numer jeden, House. Zobaczymy, czy da się zglitchować tak samo jak i Penny, jak, tak samo jak i Wendigo. Dobra, zobaczmy ocenię tego mita. Pyk. Dobra, więc tak. Pyk. Zaczekajmy na Penny. Czy da się ją zglitchować? Zobaczcie! Penny jest tak zglitchowana, widzowie, że to jest hit normalnie. Dobra, kilnijmy się i zobaczymy, czy da się zglitchować Wendigo. Żeby, widzowie, prze przewołać Wendigo, to trzeba zabić Penny najpierw. Przychodzimy do tego samego chapteru, ale musimy przewołać Wendigo. Więc Penny da się zglitchować w Piggy The Rise of Isolation. Zobaczymy, co z Wendigo. Ja mam trochę prościej, dobra. Musimy zejść na dół, bo podejrzewam, że niebieski znajduje się tutaj. Tutaj gdzieś? Tak. Potrzeba mi tylko niebieskiego klucza. Dobra, musimy tak iść, pyk. O Jezu. Okej, Piggy is gone, widzowie.
Uważajcie na oczy, kurde. Piggy is gone. Wendigo has arrived. Zobaczcie! Wendigo też da się zglitchować. A zobaczmy, czy w oryginale Piggy y, to będziemy mieli na następnego mita. Czy w oryginale Piggy da się też y, tak, takiego bota zglitchować? Dobra, killnijmy się. Dobra, killnęliśmy się. Wow. Killnęliśmy się, więc da się te dwa boty zglitchować. Żeby się zestakowały. Żeby było prościej nam to przejść. Więc widzowie, kończymy dzi- dzisiejszy odcinek z mitów. Dzięki, że byliście. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.